Dzień dobry, ja jestem bonkol, a to jest oczywiście My Summer Car, kierownica, gałka zmiany biegów i tam jeszcze na dole pedały. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy specjalny odcinek, który w sumie jest bardzo prosty w swoich założeniach, czyli odcinek ten będzie trwał tak długo, aż się nie rozbije. No właśnie, więc generalnie jest, będzie to mega, mega prosty, a może będzie ciekawy, zobaczymy. Będziemy e, musieli w tym odcinku po prostu jeździć cały czas e, w miarę szybko wokół głównego miasta, wokół oczywiście całej mapy, czyli główną ulicą, a będziemy tak długo jeździć, aż po prostu się totalnie nie rozwalimy. No i zobaczymy. Prosta sprawa, mm, dosyć znany powiedzmy challenge, znaczy challenge, no jeśli to tak można nazwać, e, w internecie. Często są robione takie mm, odcinki. Dobra, cyk, światło, lecimy, odpalamy, prosta sprawa, cyk, cyk, cyk. Dobra, uwaga. Ja teraz będę... Damy gazu? No, gdyby to był na przykład odcinek, że kończymy go w momencie, kiedy... Kończymy go w, mo- kończymy go w momencie, kiedy nam zgaśnie, to działoby się to już właśnie w tym momencie. Dobra, już, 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 spokój się. Dobra. Jedziemy. I na spokojnie. I na spokojnie. Światła? Czemu nie ma świateł? Halo. Odpalmy te światła. O, teraz już są światła. To mi się podoba. No. I co tam powiecie? Jak tam na kwarantannie? Wszystko gites? Mam nadzieję. Słuchajcie, ja jeszcze poodpowiadam w tym odcinku, bo w sumie nie mam za dużo tutaj do powiedzenia, bo zasady tego odcinka są na tyle proste i trochę bezsensowne. Może się wam akurat spodoba. Eee, wpadłem na taki pomysł, aby kręcić w My Summer Car, bo umówmy się, że w My Summer Car już za dużo nie mam do roboty. Jeżeli update'y nie będą wychodzić na bieżąco, to e, wpadłem na taki pomysł, żeby robić różnego rodzaju właśnie challenge. I jeszcze nie mam na myśli tutaj instalowania żadnych modyfikacji, ale mam na myśli bardziej takie challenge, jak na przykład ten. Gdybyście mieli jakieś, mm, ale nie takie coś, że dwadzieścia cztery w szambie czy coś tam, bo to, to był tylko żart, że ja coś takiego chcę zrobić. Coś chcę takiego zrobić ambitnego, że to naprawdę będzie wyzwaniem, bo to nie jest wyzwaniem, że ja zrobię materiał, e, tak jak ostatnio pokazywałem, dwadzieścia cztery godziny w szambie. Że ja, ja te dwadzieścia cztery godziny nagram w piętnaście minut. Wrzucę odcinek i jak inny youtuber bym zarobił po prostu na wyświetleniach i oho, i bym się cieszył, ale ambitny projekt. Nie, bardziej bym zrobił coś naprawdę wymagającego jakiejś umiejętności e, i tak dalej. Więc jak ktoś by miał jakieś propozycje, to oczywiście w komentarzach sobie możemy poczytać.
Zobaczymy, jak ten odcinek będzie długo trwał. Ja sobie zablokowałem tutaj krzesło, że nie odjadę do tyłu, ale powiem wam, że to jest bardzo ciężkie, bo jak ktoś ma krzesło takie gamingowe albo ogólnie krzesło z kółkami i używa właśnie tych pedałów i tak dalej, to jest to problematyczne, bo w momencie kiedy... O Jezu, za głośno! W momencie, kiedy będziemy dociskać jakiś pedał hamulca na przykład, to my będziemy odjeżdżać do tyłu, bo będziemy się odpychać. I jest taki motyw, który jeden z widzów mi właśnie podpowiedział, żeby kółka sobie zablokować po prostu jakąś bluzą. No i rzuciłem tam jakąś starą bluzę między kółka, obwiązałem i faktycznie i się zablokowały, jest eleganckie. A po wszystkim nie mam za dużo roboty, bo po prostu mogę sobie to podnieść i, i wszystko jest tak, jak było poprzednio. Dobra, to jedziemy. Bierzemy, dobra, skręcamy i jazda. Zobaczymy, jak długo, co będziemy jeździć. Piwa nie będziemy pić. Zmniejszamy bieg. No i dobra, lecimy. Ja muszę co chwilę się poprawiać, bo jak widzicie, mam bardzo niesforną fryzurę. Tu mi tutaj wystaje taki kogucik. Jest to dosyć ciężkie. Hopla. No i elegancko, możemy się zrelaksować. Proszę. I jedziemy. No. Jednego minęliśmy. Jakby jakiś Sebix wyskoczył nam, to oczywiście nie będzie problemu. Dojedziemy typa. No. Tutaj mamy długość światła i elegancko. Dobra, spróbujemy. Ja mapy nie znam na pamięć, to znaczy nie wiem dokładnie za ile kilometrów będzie jaki zakręt. Także dla mnie to nie jest aż takie łatwe, bo no nie uczyłem się tej mapy. Ale zobaczymy, ile jesteśmy w stanie jechać. Tak można powiedzieć trochę bez montażu, prawda? Bo e, oczywiście gdzieś tam ten film mogę przepuścić przez jakiś montaż, ale, ale bez żadnych cięć. No. Elegancko, sto sześćdziesiąt. Ciekawe, jaka jest prędkość maksymalna, którą można właśnie, to też, to też można by było w jakiś sposób ustalić, prawda? W momencie, gdybyśmy na przykład mieli e, policjantów, którzy łapią na fotoradar, to moglibyśmy próbować pobić rekord prędkości, bo chyba w inny sposób nie jesteśmy w stanie się e, dowiedzieć, jaka to jest maksymalna prędkość. Chyba że jakieś modyfikacje są, prawda, mody e, do My Summer Car, to wtedy jak najbardziej.
Ale ja na razie staram się tych modyfikacji nie dotykać. Widziałem tam jakieś modyfikacje, są jakieś tam psy. E, to, to dos-, dosyć śmieszne to jest. E, jest jakaś modyfikacja z innymi pojazdami. Ludzie ro-, robią te właśnie mody, które, nie ukrywam, w jakiś sposób urozmaicają nam czas oczekiwania na kolejne aktualizacje. Ale jeszcze póki co tego nie dotykam. Myślę, że jak dotknę tych modyfikacji, to będzie wtedy zabawy na naprawdę wiele godzin. No, przekraczamy teraz prędkość, jak widzicie, dosyć mocno. Już jest sto sześćdziesiąt, zamykamy licznik. Na razie minęliśmy już kilka pojazdów. Eee, silnik daje radę nam. Mamy dużo paliwa, pełny bak, więc możemy tak teoretycznie jeździć i jeździć. Ja też staram się nie jechać tutaj na maksa, żeby yy, zbyt szybko nie skończyć tego materiału, bo to nie o to w tym chodzi, żeby specjalnie się podłożyć, to nie jest zabawa. Tylko żeby cały czas trzymać taką prędkość, wiecie, bardzo wysoką, żeby były emocje, ale też żeby o, dać szansę tutaj na rozwój wypadku, czyli na przykład, e, żeby jakiś Sebix się pojawił może i tak dalej. Tak. Oj! Dobra. Jedziemy, teraz zamykamy licznik, zobaczcie sobie to. Zamyknie... Jest, zamknięty licznik. Dobra. Czy to ten moment, kiedy się skończy film? E, chyba jeszcze nie. Dobra. Jeszcze jedziemy. Muzyczka tam sobie gra delikatnie. Ja sobie spróbuję tutaj podgłośnić radio. No, nie powinniśmy tego robić przy takiej prędkości. Ale jedziemy. O, przez most zaraz przejedziemy. Dawać, pełna moc! Tak jest. Cyk. Nie widzicie tego? O,